I pokora polega właśnie na tym, że rozumiemy, że niewiele rozumiemy. Że rozumiemy, że Bóg wie lepiej i że my nie wszystko ogarniamy.
Uh-huh, uh-huh. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Uh-huh.
Witajcie kochani, dzisiaj będzie coś na temat szkoły. Całe życie nasze jest jak szkoła. Dzisiaj będzie konkretnie na temat zdawania egzaminów, bo od czasu do czasu jesteśmy zmuszeni te egzaminy zdawać, pomimo że większość z nas już dawno skończyła szkołę. Moje skojarzenia odnośnie szkoły są chyba cały czas aktualne, ponieważ jestem nauczycielką. Kiedyś uczyłam różnych przedmiotów, teraz uczę tego, jak słuchać Boga, jak za Nim podążać, jak rozpoznawać swoje powołanie i miejsce, do którego prowadzi nas Bóg. Ale dzisiaj chciałam się konkretnie skupić na egzaminach, bo egzaminy to jest taka część bardzo nieprzyjemna. To znaczy my z jednej strony rozumiemy, że potrzebujemy te egzaminy zdawać, <laughs> potrzebujemy od czasu do czasu wskoczyć na wyższy poziom, przejść do następnej klasy, wziąć więcej obowiązków, więcej odpowiedzialności na siebie po to, żeby móc stawać się coraz bardziej dojrzałymi. Ale z drugiej strony <laughs> egzaminy to jest coś stresującego, to jest coś nieprzyjemnego. To jest takie zło konieczne, przez które po prostu musimy przebrnąć. Nikt z nas tego nie lubi, staramy się tego unikać, ale jest to jednak niezbędne, zupełnie tak jak szczepionki. Każdy z nas chciałby mieć lepszą pracę, lepszego szefa. Każdy z nas chciałby mieć jakiś rozwój w swoim życiu zawodowym, duchowym. Chcieli, chcielibyśmy wejść na wyższy poziom. Może chcielibyśmy mieć lepszą rodzinę. Może chcielibyśmy polepszyć nasze życie społeczne z innymi ludźmi. Chcielibyśmy rozszerzyć krąg przyjaciół, czy też pojechać do jakichś krajów, których żeśmy nigdy nie zwiedzali. Chcielibyśmy się rozwijać i to jest naturalne. Bóg włożył w nas potrzebę rozwijania się. Jednak żeby móc przejść dalej, czasami musimy zdać egzamin. Musimy jakby zatrzymać się i zdać sobie sprawę, czy w ogóle jesteśmy na to gotowi. Temu służą egzaminy. Nie przejdziesz dalej, nie zaczniesz uczyć się nowych rzeczy, jeżeli pomyślnie nie zdałeś sprawdzianu. Dlatego, że w życiu uczymy się różnych rzeczy, uczymy się, rozmyślamy, mamy pewne poglądy, ale potem nadchodzi czas weryfikacji. Czy rzeczywiście to, co wierzę, ma sens? Czy to, w co wierzę, jest prawdziwe? Czy ja jako osoba dorosłem, aby pewne rzeczy robić, a żeby pewne rzeczy głosić? Czy to, co głoszę, w ogóle ma sens? Czy ono jest osadzone na właściwych fundamentach? I temu służą egzaminy. Od czasu do czasu dochodzi w naszym życiu do takich momentów, gdzie musimy się zatrzymać i pokazać swoją wewnętrzną postawą, że żeśmy już dorośli. Nie wiem jak wy, ale mi się czasami zdarza marzyć o tym, żeby moje życie jakoś wyglądało. I czasami widzę jakąś osobę, która prowadzi takie życie i myślę sobie, wow, jak ja jej zazdroszczę. Znaczy staram się nie zazdrościć, bo wiem, że to jest złe, ale tak w pozytywny sposób zazdrościć.
Mówię, Boże, chciałabym, żeby moje życie tak wyglądało. Chciałabym w ten sposób żyć. Potem przychodzi taka myśl, czy ja dojrzałam? Czy ja jestem w stanie żyć takim życiem? Czy życie tej osoby, gdybym ja nim żyła, przynosiłoby mi radość i szczęście? Bo może by się okazało, że jest to nie do udźwignięcia. My możemy starać się w życiu dążyć, żeby zająć jakąś pozycję, żeby wskoczyć na jakiś um, pułap życia, jakiś standard życia, czy też materialny, czy duchowy. Um, możemy postarać się ciężko pracować i osiągnąć pewną pozycję, ale później może okazać się, że utrzymanie tej pozycji kosztuje nas tak wiele stresu, tak wiele wyrzeczeń, tak wiele wysiłku, jest tak mocno niedopasowane do tego, co jest w nas w środku, że tak naprawdę nie przynosi nam to szczęścia. Nie jest to wcale wymarzona pozycja. Nie jest to wcale to, do czego żeśmy zostali stworzeni. Między innymi dlatego <laughs> uczę w mojej szkole pasji i wizji tego, jak rozpoznać Bożą wolę dla naszego życia, dlatego że nam się może ciągle coś wydawać. O, to jest fajne, tam jest fajne. Gdybym tylko mógł zmienić miejsce zamieszkania, gdybym tylko mogła zmienić swoją pracę, gdybym tylko mogła zmienić otoczenie, zmienić fryzurę, zmienić miejsce, w którym mieszkam. Jeżeli tylko zmienię, to będzie mi lepiej. Potem się okazuje, że wcale nie. Że to, co jest wewnątrz nas, pozostaje to samo, nie zmienia się i nadal, jest, i nadal jesteśmy nieszczęśliwi. Jeżeli nie zdamy egzaminów, tych wewnętrznych, duchowych, a dostaniemy się właśnie na poziom wyżej, to może się okazać, że jest to z uszczerbkiem dla naszego serca, dla naszego charakteru. Być może będzie to jakieś miejsce, w którym będziemy przynosić światu więcej kłopotu niż pożytku. Być może to będzie miejsce, w którym będziemy się dusić, będziemy ściśnięci, albo wyjdą z nas tak negatywne cechy, które wyrządzą bardzo wiele zła. Nie chcielibyśmy być w takim miejscu. Wcale nie marzymy o tym, żeby płacić cenę za coś, co jest w naszych oczach w tym momencie takie wymarzone i wspaniałe, ale w ostateczności ta cena będzie dla nas zbyt wysoka, także przesłoni radość, która by płynęła z osiągnięcia tej pozycji. I właśnie dlatego mamy egzaminy. Dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o jednym takim egzaminie, który jest opisany w Księdze Hioba. Ostatnio czytam tą księgę ponownie i jestem zachwycona, jak wiele mądrości jest w niej zawartej, jak wiele cennych rad dla nas na dzisiaj jest tam umieszczonych po to, żebyśmy mogli z nich czerpać. Księga Hioba mówi o takim jednym wielkim egzaminie, który pojawił się w życiu Hioba. Kiedy teraz czytamy o tym, że Bóg wystawia kogoś na próbę, że stawia jakiś test przed nami, jakiś sprawdzian, który musimy zdać, to wydaje nam się to bardzo niesprawiedliwe. Ale kiedy zdamy sobie sprawę, że testy służą naszemu dobru, po to, żebyśmy nie poszli w jakąś stronę, która przynosi, przyniesie nam więcej szkody, tylko będzie to błogosławieństwem dla nas w przyszłości. Wtedy rozumiemy, że Bóg celowo umieszcza pewne sytuacje w naszym życiu, aby się objawił stan naszego serca, żebyśmy sobie zdali sprawę z tego, jacy naprawdę jesteśmy. Bez tych wszystkich dodatków, świecidełek, fajnych ubranek i fajnych sytuacji, w których potrafimy być wspaniali. Wtedy okazuje się, kim jesteśmy naprawdę, kiedy jesteśmy goli, tak duchowo, pozbawieni wszystkiego, co jest zewnętrzne. Na samym początku w Księdze Hioba czytamy o tym, że Hiob był człowiekiem sprawiedliwym, był człowiekiem pokornym, był bardzo bogaty, posiadał szacunek otoczenia, swoich sąsiadów. Był człowiekiem cenionym i powszechnie zda- znanym i poważanym. Hiob to wszystko osiągnął nie dlatego, że właśnie chciał być kimś wyjątkowym i na siłę wbijał się w miejsca, w których nie powinien być, ale ponieważ właśnie był pokorny, ponieważ wiedział, kim jest i opierał całe swoje powodzenie na tym, co robi Bóg względem niego. Cały czas oddawał Bogu chwałę za to, pamiętał o Bogu, nie wbił się w pychę, nie zapomniał o tym, skąd to wszystko, tylko cały czas miał na uwadze, żeby Bogu oddać sprawiedliwość, żeby Bogu oddać chwałę za wszystko. Nawet składał ofiary za swoje dzieci, które od czasu do czasu miały wielkie uczty, być może tam było wielkie grzeszenie albo przynajmniej jakieś niezbyt eleganckie zachowanie. I Hiob na wszelki wypadek składał ofiary takie przebłagalne, przepraszając Boga za grzechy swoich dzieci. Hiob starał się niczego nie zapomnieć. Był uważny, nie pogrążył się w poczuciu komfortu, jakiegoś luksusu, że już teraz wszystko mam, wszystko jest okej, tylko cały czas pamiętał o Bogu. Jednak Bóg pragnął dla Hioba jeszcze więcej. Chciał wprowadzić Hioba na wyższy poziom. Chciał Hiobowi dać jeszcze większe pole działania, jeszcze większy wpływ wokół siebie, tak żeby świat wokół niego mógł być przemieniany w większej mierze, żeby więcej ludzi mogło doświadczyć tego dotknięcia, tego wpływu, który Hiob miał wywierać. Ale tak jak już mówiłam, przed każdą promocją, przed każdym awansem jest najpierw egzamin. I Hiob musiał zmierzyć się z sytuacją, która miała objawić kształt jego serca. Czytamy o tym, że Hiob traci wszystko. Traci pracę, traci utrzymanie, traci swoje bogactwo, traci dzieciaki, nawet swoją żonę, ponieważ nie okazała się osobą <laughs> wspierającą, tylko wręcz mu przeszkadzała. Traci przyjaciół, którzy go wcale nie rozumieli, którzy jeszcze dokładali mu cierpień. Traci szacunek otoczenia, traci swoje zdrowie i traci jakąkolwiek nadzieję na przyszłość. Można powiedzieć, że Hiob został obdarty ze wszystkiego, co dawało mu poczucie bezpieczeństwa, co dawało mu poczucie, że jego życie zmierza w dobrym kierunku, że Bóg mu błogosławi, że wszystko jest dobrze. Hiob zostaje goły, tak dosłownie, ale również duchowo. Zostaje obdarty ze wszystkiego, co mogłoby mu dawać jakąkolwiek radość i szczęście. Poczucie, że zmierza do czegokolwiek, że jego życie ma sens. Zostaje goły, obnażony. Zostaje tylko jego serce, jego charakter. I ma zmierzyć się z tym, kim tak naprawdę jest. I zdumiewa mnie, jest to niesamowite, w jaki sposób Hiob to wszystko przyjmuje. Przyjmuje to z pokorą. To znaczy oddaje Bogu chwałę, rozumie, że Bóg jest tym, który to wszystko dał, jest, Bóg jest tym, który może to wszystko zabrać. To jest e, mega lekcja, którą Hiob dobrze odrobił. Myślę, że większość chrześcijan w tym momencie nie byłaby w stanie zgodzić się z Hiobem. Jak to? Bóg jest dobry, Bóg jest miłością, Bóg powinien nam wszystko dawać, jak to ma zabierać? Bóg, który, ten, który daje i zabiera, no to wiemy, gdzie się poniewiera. Bóg byłby niesprawiedliwy, gdyby tak postępował. Jednak Hiob rozumie, że Boża potęga, Boża dobroć jest większa niż to, co Bóg robi, niż to, co nam się wydaje, że Bóg robi, bo tak naprawdę nie rozumiemy motywów Jego działania. I pokora polega właśnie na tym, że rozumiemy, że niewiele rozumiemy, że rozumiemy, że Bóg wie lepiej i że my nie wszystko ogarniamy. I mamy nadal zaufanie do Boga, pomimo tego, że nie znajdujemy odpowiedzi na swoje pytania. I Hiob świetnie odrabia tutaj swoją pracę domową, ale widzimy, że przyjmuje te wszystkie ciosy z pokorą z jednej strony, z cierpliwością, ale z drugiej strony zachowuje się jak normalny człowiek. To znaczy nie uważa, że to jest o super stan. Zaczyna mieć mnóstwo pytań do Boga, zaczyna z Bogiem dyskutować, zaczyna się zastanawiać, co się wydarzyło, dlaczego się to wydarzyło, może sam popełniłem gdzieś błąd. Nie znajduje w sobie winy, więc rozmawia z Bogiem, chce wyjaśnień, chce jakiejś głębszej interakcji. I w wyniku tej interakcji czytamy, to się dzieje na przestrzeni całej księgi, że Bóg objawia mu się w głębszy sposób. Bóg zaczyna z nim rozmawiać, pokazuje mu swoją wszechmoc, pokazuje mu, jak potężny jest. Tą potęgą jakby miażdży wszelkie obawy Hioba odnośnie tego, że to, co się dzieje, jest nieprawidłowe. Po prostu Hiob zaczyna rozumieć, że Bóg jest potężniejszy niż jakakolwiek zła rzecz, która może się wydarzyć w naszym życiu. I Hiob w końcu mówi: dotąd znałem Cię ze słyszenia, ale teraz ujrzało Cię moje oko. W innym przykładzie jest powiedziane, że do tej pory jedynie słyszałem o Tobie, ale teraz poznałem Ciebie twarzą w twarz. W wyniku tej ciężkiej próby, tego egzaminu, Hiob zdobył coś, czego nie miał wcześniej. Wydawało się, że miał wszystko, ale Te ciężkie chwile, ta chwila prawdy o sobie samym, to odebranie mu wszystkiego, co było na zewnątrz, powoduje, że przybliża się do swojego Boga, że poznaje Boga tak, jak nigdy dotąd, że intymna relacja pomiędzy nim a Bogiem dopiero teraz zaczyna istnieć. Wcześniej słyszał o Bogu, czcił Go, poważał, oddawał Mu cześć, składał ofiary, ale w tym momencie zna Go jak przyjaciela. Zna Go tak mocno i tak bardzo, że oddaje mu się w Jego ręce z całkowitą ufnością, że Bóg wie, co robi. I w tej najbardziej trudnej chwili, jaką można sobie wyobrazić, Hiob zaczyna polegać tylko na Bożej dobroci i Bożej wszechmocy. Ja tu widzę bardzo ważną lekcję dla nas. Kiedy zachowujemy to wewnętrzne nastawienie pokory, że Bóg wie lepiej, że my nie wiemy wszystkiego. Kiedy się nie buntujemy, kiedy nie narzekamy, kiedy nie dyskutujemy z Bogiem, kiedy się na Niego nie obrażamy, kiedy nie wycofujemy się z tej pozycji ufności względem Boga, tylko nadal przybliżamy się do Niego, to wtedy On objawia się nam, to wtedy On chce z nami rozmawiać. Bo zauważmy, że Bóg rozmawia z Hiobem, pokazuje mu pewne rzeczy. Bóg sprzeciwia się pysznym, pokornym łaskę daje. Bóg nie będzie rozmawiał z osobą, która mu bluźni, która w otwarty sposób się odwraca od Niego, która się obraża, która się wycofuje. Bóg przyjdzie do człowieka, który go szuka, który ma pytania, może nie rozumie wszystkiego, ale ma pytania i w uczciwy sposób je przedstawia. Bóg objawia się pełniej tym, którzy szukają Go, którzy chcą prawdziwych odpowiedzi. Nawet jeżeli nie mamy tych odpowiedzi, nawet jeżeli nie rozumiemy wszystkiego, to Bóg pokaże nam swoją troskę o nas. Jest to możliwe w sytuacji, w której inni by powiedzieli, jaką troskę, jaką troskę, przecież Bóg zabrał mu wszystko, przecież Bóg się nie troszczył o niego. Ale Hiob zrozumiał, że Bóg jest większy ponad to, co nas otacza, ponad to, co nas spotyka. Bóg potrafi w jednej chwili odwrócić cały nasz los, zupełnie tak jak to się działo z Józefem, który w jednym momencie był w więzieniu, za chwileczkę był już na tronie. Tak samo może dziać się w naszym życiu. Ale do tego potrzeba jest, abyśmy zdali egzamin, <laughs> żebyśmy mogli awansować, potrzebne jest, żebyśmy zrozumieli pewne lekcje. Historia Hioba kończy się tym, że odzyskuje rodzinę, rodzą mu się dzieci, odzyskuje cały majątek, nawet ma więcej niż miał wcześniej, odzyskuje szacunek otoczenia. Wszystko to, co stracił, dostaje z nawiązką, ale to, co najważniejsze w tym całym procesie, to, co zyskał, to była ta relacja z Bogiem, to pogłębienie zrozumienia, kim On naprawdę jest, On Hiob, ale również to, kim naprawdę jest Bóg. I że nawet w sytuacji, w której nie będę miał nic, nadal zostaje nam ta najważniejsza część, czyli relacja oparta na zaufaniu, Na, na tym, że Bóg jest dobry i większy niż jakiekolwiek okoliczności. To są warunki zwane wiarą. W takich warunkach Bóg może działać i może dokonywać w naszym życiu wielkich przełomów. Wtedy zdajemy egzamin, wtedy awansujemy wyżej, wtedy idziemy dalej, wtedy się rozwijamy, stajemy się współpracownikami Boga i dzieją się wielkie rzeczy. Nagrodą w tym całym procesie, <laughs> tym największym awansem jest właśnie intymna relacja z Bogiem, ale również błogosławieństwo, które potem rozlewa się na zewnątrz. Czyli na początku zyskujemy to, co jest wewnątrz, duchowe zrozumienie, pokój w sercu, ukojenie duszy, ukojenie tych wszystkich pytań, które nas szarpią i błogosławieństwo, które rozlewa się wokół nas, kiedy zaczynamy odzyskiwać to, co wcześniej diabeł nam zabrał. Mam świadomość, że niektórzy z Was mogą nie zgodzić się z taką interpretacją tej księgi. Niektórzy mogą powiedzieć, to ja nie chcę takiego Boga, ja nie chcę kogoś takiego, który będzie wystawiał mnie na jakieś próby i egzaminy. Nie chcę takiego Boga, który nie wiadomo, co zrobi ze mną, który w jednej chwili mi błogosławi, za chwileczkę mi zabiera wszystko. Ale kiedy zaczynamy rozumieć, że proces wychowania polega również na tym, że rodzice bronią swoim dzieciom robić pewne rzeczy, wyznaczają granice, czasami zabierają coś, co wcześniej dali, ograniczają swoje dziecko <laughs> po to, żeby to dziecko mogło dojrzeć, żeby mogło zrozumieć pewne rzeczy, żeby mogło pójść dalej, żeby mogło awansować i mieć więcej wolności w przyszłości, żeby mogło zyskać w ostatecznym rachunku. Każdy z nas to jest rodzicem, mam nadzieję, to robił i, i widzi dobre owoce takiego zachowania. I tak samo jest z Bogiem. Kiedy ufamy, że równe, również te trudne chwile, które przechodzimy, są dla naszego dobra i zachowujemy nasze serce, nasz charakter niezmieniony, nieprzekształcony, niezdeformowany, tylko nadal ufamy Bogu, nadal jesteśmy spokojni, ponieważ wiemy, komu zaufaliśmy, to wtedy Bóg może robić z nami naprawdę wielkie rzeczy. Może stawiać nas w miejscach, w których wcześniej byśmy nigdy nie pomyśleli, że się znajdziemy. Może dokonywać cudów, o których żeśmy nie śnili. Będzie nas promował, dlatego że nas kocha, dlatego że jest naszym rodzicem, dlatego że ma same dobre rzeczy dla nas. Tylko czasami musimy zdawać te egzaminy. Czasami jest potrzeba, żebyśmy dowiedzieli się, co tak naprawdę jest w naszym sercu. Jeżeli na różne przeciwności reagujemy złością, rozgoryczeniem, zranieniem, wycofaniem, jeżeli zaczynamy podważać dobroć Boga, to znaczy, że musimy odrobić pewne lekcje, musimy cofnąć się do tyłu. Musimy lepiej poznać Boży charakter, dlatego że On nie może z nami zrobić więcej, ponad miarę, po to, żeby nas nie zniszczyć, żeby nas nie unieszczęśliwić.
Bo to, co jest więcej, możemy jedynie wtedy unieść, jeżeli mamy wystarczająco dużo siły. Dzięki wielkie za wysłuchanie, za obejrzenie tego filmiku. Jeżeli Ci się podobało, to zasubskrybuj mój kanał. Przejdź również na moją stronę internetową agata strzyżewska kropka com. Tam znajdziesz więcej materiałów, które pomogą Ci budować życie z Bogiem. I do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymaj się z Bogiem. Na razie, pa pa.
I'm not the same, but I know my name. I'm not the same, but I do know my name. I'm not the same.